Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Panie, daj mi wiarę, jak ziarko gorczycy, tak małą, iż niewidoczną dla spojrzeń postronnych, tak lekką, iż każdy Twój podmuch porywa ją ufnie w podróż z Tobą w nieznane, tak delikatną, iż tylko w Tobie pokładającą siłę i ufność, tak poszukującą miejsca na zapuszczenie korzeni w Tobie, tak zadziwiającą się swoim wzrostem i odkrywającą, że wszystko ją przerasta i wszystko od Ciebie pochodzi, tak bojaźliwą w powiedzeniu górze przesuń się, że wolącą milczeć, tak niewyobrażalną, jak niewyobrażalna jest Twoja miłość.